Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Adix, a to jest ze Strażników Galaktyki, e, grany na P S pięć.
Wiecie, nigdy nie znosiłem tego świecącego Jupitera Kosma. Przeskoczyć się nie da.
W poprzednim odcinku
Czemu oni wciąż wszystko blokują?
Bo się nas spodziewają.
Musimy znaleźć inną drogę na most. Musisz nam jakoś pomóc tam przejść.
Właśnie, co mam? W poprzednim odcinku ogadaliśmy plan na Knowhere. Co tutaj zrobić, żeby uratować Kosmo i resztę.
Więc Gamora...
Mogę przewrócić kolumnę.
O! O nie.
Widzisz dzieciaka w tym rytualnym tym?
Nie da się przegapić.
Myślisz, że Kościół mu to zrobił, czy taki się biedak urodził?
Dobra. Dobra. Wracając do tematu.
To chyba wystarczy na most.
Chyba że się posypie, jak spadnie.
Drax?
Mam straszliwą ochotę coś przewrócić.
Te, dowiedzieliśmy się, że, Nebu-, że Gamora zabiła swoją siostrę Nebulę. Strażnicy jej t-, wybaczyli i tak dalej. I teraz po pogodzeniu się idziemy na misję.
Serio? Pole siłowe?
Jak znajdziemy źródło zasilania, to je wyłączymy.
No to szukajmy.
Tu coś mam i nie wiem, co z tym gra. O.
Dobra, Peter, wiejmy. Musimy się wynieść, zanim pojawi się Raker.
No dobra, to przed nami, ksio...
O.
Strażnicy Galaktyki.
Chłop już tu jest.
Matrona do aktu dotrzymania wyznaczyła tę oto stację.
Zostawcie suba i łapkę w górę, będzie mi bardzo miło.
A wy jej nie powstrzymacie.
Ona nic nie wyznaczyła. Od początku nią manipulujesz.
Ona jest światłem, a ja jedynie jej sługą.
Trudno być światłem, skoro tkwi w niej to mrocznawe coś.
Ciekawe, jak zobaczy się, jak zachowa się Adam w spotkaniu z Rakerem, bo, bo dowiedzieliśmy się, że Raker był, jakby to powiedzieć, partnerem Adama Warlocka.
Bluźnisz! Ale chociaż odrzuciliście jej obietnicę, tak uwierzycie, kiedy już wydostali was z mrocznych okowów śmierci!
O! Jest spotkanie. Co tu się wydarzy?
Udręka skierowała cię ku upiornym urwiskom, druhu.
Jak Co niemożliwe. Widziałem twą śmierć.
Powłoka przemija, lecz jej podstawa jest wieczna. Przerwij tę zawziętą bezmyślność, zanim pozbierasz owoce zgrozy.
Jakiej zgrozy.
Ło kurde.
Ups.
<laughs> Jeszcze Rocket przeszkodził. Dobra, czeka nas walka. Jednak Adam się trochę za... zawahał.
Na plasterki!
Przytrzymaj, Groot! Bomba Rocket!
Rapsodowie będą opiewać nasze czyny!
To będzie?
To twój koniec!
Z dala od krawędzi!
Muszę podejść, żeby przejść! Co jest? Trener daje doping drużynie!
To do piachu z nim i roflar snajperzy!
Po lewej!
Tam, w górze!
Musimy skrócić dystans!
Dobra. Załatwiony ładnie.
Tylko mi nie podpadać!
Trzeba przestrzeni, Groot!
Żeby cię tylko snajperzy nie dostali!
Ładnie, Groot. I kit. Zginąłem. Groot też zginął.
A teraz korpus uda się! Możemy wskoczyć żabką z powrotem na most!
Ładnie.
Żabką?
To po prostu pokażę!
Leczymy Groota.
Gotów!
Coś tu jeszcze
Peterze
Rzuć tym we
strzelał.
Quillu, puść mnie do tych
wroga, Drax!
O Jezu.
głupców!
Bierz wroga, Groot!
Nie jesteś godzien mocy Nowa, zdrajco!
Dziękujemy.
Ktoś musiał go ugryźć.
Ła!
Słodko musiał przeżyć ten skok!
A widziałeś jego twarz, jak się zjawił?
Rapsodowie będą opiewać nasze czyny!
O! Na ziemi była taka piosenka!
Nie mogę nikogo użyć. Musimy iść trochę dalej.
Dobra! Musimy dostać się do windy!
Na dachach można przynajmniej się kryć!
Patrzcie! Złotek i Uniflarkatol szaleją!
Oby ta gadka o Bogu nie była ściemą.
Nie powiem, że chcę, żeby przegrał, ale mam nadzieję, że Raker go dojedzie.
Gamoro!
Nie no, kurde, no
Billboard!
Dobre!
czemu?
Jak będą jeszcze snajperzy, to chcę jednego.
Nie obiecuję!
Jestem Groot. Przepadnij!
Proszę bardzo!
Wchodzę do akcji!
Przed nami psia wieża!
Musimy się tam przedrzeć!
Nie.
Trzeba pruć prawie we wszystkie strony!
Ała i prawie myślałem, że zginę.
Otoczę ich!
Działaj, Drax! A teraz korpus Nowa!
Ci żołnierze są groźniejsi niż ochrona!
Latać i strzelać po dach. Fajny sport!
Byłoby fajniej, gdyby ich tylu nie było! Rozwaliłem spaczonego na strzępy!
A Quill rozwala durną policję!
Poli?
Jak ja to kocham!
No nie wierzę.
Rapsodowie będą opiewać nasze czyny!
Tacy katatiańscy grajkowie?
Choć raz chciałbym przejść przez ten most bez awantur!
Podziękuj za to Złotkowi!
Warlock ocalił nas przed pewną śmiercią!
A, nie boję się Rakera i jego światełek!
Nie wykorzystuję swoich sił!
Rób swoje, Gamoro!
On unika ich ciosy.
Złaź stamtąd! Daj mi się zestrzelić!
I to był błąd.
Złotko musiał przeżyć ten stop!
Warlock ma więcej odwagi niż myślałem!
Tylko mi nie pospadać!
Ciągnijcie ogień, a ja przeskoczę!
Ej! Jak może sprowadzić gościa na ziemię?
Wysadzaj!
Nie, uniknął tego frajer głupi.
Dobra, musimy dostać się do windy!
Na dachach można przynajmniej się kryć!
Dobra, nie tak prędko o korpusie Nowa. Dostałem trofeum.
Poużywam sobie!
Świetnie, już sobie nie polata!
Siema. Temu jeszcze bombę, tego na tym go walnął. Groot jeszcze kopa z przodu, tym jakiegoś super puncha.
Dobrze, niepotrzebna nam pomoc Złotka.
Dlatego go postrzeliłeś?
A tak, świetnie było, prosto w tyłek. <laughs> Widziałaś jego minę? Jakby mówił, o mój złoty zamek!
Szacowne siedzenie.
Perfekcyjne pupsko albo...
Topowy tyłek.
Co za idioci.
Uwaga!
Walczą nadal.
Dawaj, czarodzieju!
No Adam przegrywa.
Nie mnóżmy sobie kłopotów!
Co za frajerzy.
Mało zabrakło!
Rapsodowie będą opiewać nasze czyny!
Tacy katatiańscy grajkowie?
Daj popalić, Gamoro!
Tylko mi nie pospadać!
Dostali kopa.
Ja to mam odrzutówki! Daj dobry show!
Szalony kultysta i swoje za świat.
Dziękujemy. No nie, no nie wierzę, no.
Ilu ich jest? To jakby całe Nowhere tu było!
Dopóki tu są, nie mogą ogarniać, to jak oni to tam zwali?
To znaczenie!
Chyba inaczej!
Mnie się tak podoba!
Patrzcie, jaki mu łomot puściła.
Przed nami psia wieża!
Trzymaj się, Niki! Idziemy!
Uważaj, Quill!
Pierdzielaj.
Dala od krawędzi!
Ła!
Muszę podejść, żeby przejść!
Nie mogę, nic nie widzę, kurde.
Na wióry! Złotko musiał przeżyć ten skok!
Ostatnie słowa?
A widziałeś jego twarz, jak się zjawił?
Tylko mi nie pospadać!
Ja to mam odrzutówki!
No tam jest jeszcze frajer.
Latać i strzelać po dachach.
Łatwo poszło.
Fajny sport!
Dobra, załatwiła go.
Byłoby fajniej, gdyby ich tylu nie było!
Jezu.
W końcu! Chyba odpuszczają!
Rychło w czas, bo na ten most to już nie wrócimy.
Wiem, gdzie jesteśmy. Obok jest droga krzyżująca się z mostem do Kosma.
Gdzie?
Powinna być... E, pod nami.
On nami?
Huh, zawsze wiedziałem, że Nowhere się oberwie, ale nie, że aż tak. Zakładałem, że to wszechumysł się do nich dorwie.
Są wśród nich nawróceni z korpusu Nowa, więc
Musimy jakoś przejść na drugą stronę.
górą się nie uda.
Dołem może być?
Co w ogóle takiego jest w tym złotku? Tak, jest moc, ale co daje siła przeciwko przeważającej, potężnej sile ognia?
Uspokoisz kulami wzburzony ocean?
Dobrze.
Widziałam piętro bezpośrednio pod naszym.
Nie było żadnego włazu. Hej, Quill, sprawdź wizorem. Do kitu być głową Celestianina unoszącą się na takim zapupiu wszechświata.
Drax, stary, zróbmy dziurę!
Oto i droga w dół.
No nie. A ci co?
Nasz przynajmniej chyba wygrywa.
Myślałem, że nas strzela. A tu co za...
Bitwa musiała być sroga. Jest tu coś, co nie grozi zawaleniem?
Bababum, maleńka!
Dużo niszczymy dziś materiałów reklamowych.
Nie potrzebujemy przypomnień o kupnie kremu.
Może powinniśmy wezwać okręt, żeby dostarczył nas na miejsce.
Nie ma mowy, żeby pozwolili nam wylądować gdzieś blisko. Już lepiej się stąd przebijać.
Prawda. Szczerze wolę witać ich ostrzami.
Zrobisz nam jakiś most, czy jak? Ach, chyba ktoś sobie flarki stroi.
Groot pewnie nie zna żadnej okrężnej drogi.
Gdybym dostał się na drugą stronę, zhakowałbym to i opuścił most.
Gdybyś ty mógł to zrobić, to moglibyśmy i my.
Aha.
Nie musiałbyś nic hakować.
Ach, rzućcie mną.
Co?
<laughs> Tak właśnie czułem.
Rzućcie mną! Niech mięśniak mną tam miotnie.
Żartujesz? Po aferze, jaką ostatnio zrobiłeś?
Teraz jest inaczej. Wy... Po prostu wam ufam.
Zostawcie to mnie!
Ło!
Wow! Dobrze, że to nie robię.
Jesteś cennym członkiem grupy, nie narzędziem, którym można rzucać.
O, zrozumiał to.
Martwi mnie ten rytuał. Co się naprawdę stanie, jak go nie powstrzymamy?
Na pewno żadni zmarli nie wrócą do życia, trzymając się za rączki.
Nie musimy się tym martwić, bo go zatrzymamy. Konkretniej zmuszę Rakera, żeby zjadł moje spluwy.
Może skuteczniej będzie do niego strzelić.
Potem moja córka wróci do domu i to...
I to cię martwi.
Jeden problem naraz.
Jakim trzeba być flardiotą, żeby uwierzyć w to doflarczenie?
Magus domaga się pochlebstw. Zwodzi cię podłą ułudą i pożera twoją duszę.
Czułam to w mojej obietnicy, ten potworny głód.
To będzie grube.
O tak. Głód to mało powiedziane.
Ta kula to jest chyba Kosma, nie? Ta kula.
Ożeż ty!
Całe to światło nie prowadzi do kory, tylko nią jest.
Nie.
Jak ten kundel na to pozwolił?
Będziesz mógł go sam o to spytać.
To się nie skończy dobrze.
Kosmo!
O nie!
Musimy się tam dostać!
Nie trać wiary, widywałem go w gorszych tarapatach. Precz od mojego psa!
Zwierzak jest wystawiony na obietnicę!
Aha. To nie jest twój pies.
Odbezpieczamy broń!
Nie mają z nami szans w walce!
Potrzeba przestrzeni, Groot!
Ła.
Uwolnij to! Nie dajmy im dorwać go! Rzuć tym, Drax!
Nie mam czym rzucić.
Tak jest! Nie wkurwiajcie Nowhere, ziumlaki! Masz u mnie dług,
Tak się przyda. Nie, czemu? Ej, nie.
Quill!
Nie dałem się... Ej, chodźcie!
Musimy zrobić zbiórkę, bo to jest chore.
Na co jeszcze czekamy? Te ostrza są spragnione!
Moje też! Chcę tam wybiec już teraz i dać im niezły wycisk, Peter!
Czujecie żądzę krwi? To ona was zaślepia! Zginiecie, jeśli nad nią nie zapanujecie. I dlatego nie rzucajmy się na nich. Powalmy ich na kolana bez pośpiechu. Kto jest ze mną?
Gincie, łotry!
Święta ruchy!
Kurde, jak zaskoczył.
Zwierz, Gamoro!
Stop, Kosmo! Wywiniesz się jakoś!
Nie daj się! Ja!
Ochrona Nowhere będzie miała przeciumane!
Potem złożyć skargę!
Gamoro na plasterki!
Ci fanatycy nie rozumieją po dobroci!
Na śmierć, Drax!
Nie ma litości!
To nie boli! Czyli Nowhere się nie opiera!
Jest jeszcze nie zginął!
Rozwałka Rocket!
Niech psina nie zapomni, kto jej ratował dupsko!
Resztę za te!
Nie dajmy im dorwać Kosmo!
Przycinam ich!
Tak jest! Nie wkurwiajcie Nowhere, ciumlarze!
Dobrze.
Przyjemnością!
Groot. Dobra, zginął frajer.
Auć, ale to musi boleć!
Ile już godzin walimy w tego robota?
Budzi respekt, bo jest wielki, więc trzeba go zepsuć!
Twoja kolej, Gamoro!
Co za frajer?
Cium radochy z tego rozwalania!
Jeszcze jeden! Daję!
No co za ciota.
Czyli Nowhere się nie opiera!
My się opieramy! Poużywaj sobie! Na plasterki!
Już myślałem, że nie spytasz!
Daj z siebie wszystko!
Ochrona Nowhere będzie miała przeciumane!
Ja!
Dobrze, jeśli przeżyją!
To wyptorkany w kosmos robot!
O kurde, dobra. Tego wykończyliśmy.
Spróbujemy razem! Taka gra integracyjna.
Będzie bolało!
Dawaj, Groot!
Groot, odbieram łapę.
Chętnie!
Chłop nie ma ręki.
O wow! Muszę pamiętać, żeby nie wkurzać Groota.
O nie, ja mogę wykończyć, kurde.
Zrób nalot!
Kosmo! Wywiniesz się jakoś!
Kolego, jesteś potrzebny! Trzymaj, Groot! Pity, gramy w zelotowego zbijaka!
Popatrzańcy mają za swoje!
Kurde! Wytrzymały ten molo!
Drax.
Musimy sprowadzić go na dół!
Nie dajmy im dorwać Kosmo!
Żeby tylko nas wcześniej nie dorwali!
Okej, Drax wyzdrowiał. Mam niewykorzystane punkty umiejętności. To jest niemożliwe, bo wszystko już mam wykorzystane. Ten zdycha.
No co ty, flurwa? Jest jednym z nich.
To nasz przyjaciel.
Tak, jak wtedy Drax. Nie wlezę pchlarzowi do głowy.
A może nie będzie trzeba. Hej, stary. Czy ty...
Jednak będzie trzeba mu wejść do głowy.
Zabij go, póki możesz!
Stój! Wciąż tam jest! Ja go słyszę!
Słyszę tylko szczekanie!
Wytęż umysł, jest tam!
A...
A flurwa, zastrzel go i już!
O. Spokojnie. Kumple, pamiętasz?
To Peter Quill? Nos Kosmo nie klamie.
Tak, stary. To ja. To przecież my.
Gdzie tu? Kosmo czuje! Ale zapach. Nowhere?
A gdzieżby indziej, w futrzaku?
Umysł mu chyba siada, albo po prostu to pies.
<laughs>
Ech, nie widzi nas! Cały czas jest w obietnicy.
Kosmo, gdzie jesteś? Co widzisz?
Błękit nieba i auta do gonienia. Kosmo znów wrócił. Dom, jak mówi się, w domu.
On opowiada o ziemi.
Ten zapach świeżej trawy i to odczuwanie ziemi pod łapami. Żadnych zmartwień, tylko spacery do przejścia. I piłka do łapania.
Skoro tęskniłeś za domem, nie mogłeś wrócić, kiedy chciałeś?
Nie w sensownym czasie. Tak samo jak Katatianie nie mogli.
Nowhere to twój dom. Tutaj i teraz.
Nowhere jest niczym. Martwy łeb. Kopalnia złomu.
Ach, jest czymś więcej. To wyjątkowe miejsce.
Jeśli przez spotkanie rozumiesz ratunek, tak, to tutaj.
To prawda. Nowhere to pierwsze miejsce po ziemi, gdzie Kosmo nie czuł się bezpański. Dopiero tutaj Kosmo zapomniał, co utracił.
To przystań dla przybłędów takich jak my. Jak ty.
To jest dom. A na ziemi się tylko urodziłeś.
Nie skala jest ważna, a to, co Kosmo miał na tej skale. Metr łóżka do spania i brzuch do glaskania. Obroża z imieniem.
Ty tęsknisz za byciem własnością?
Kosmo nie był własność. Miał swoją rodzinę, a później nagle nie miał. Smutasy wysłali Kosmo w kosmos. Kosmo wiele psich lat szukał utraconych. Ale nie.
Miałeś swych panów, tylko że cię chyba oddali.
Ja też straciłem rodzinę. Moja mama umarła na moich oczach, jak byłem dzieckiem.
A więc Peter Quill wie, że Kosmo pracuje jak pies, by odzyskać rodzinę.
Jeżeli są częścią twojej obietnicy, na pewno nie żyją. Nie daj się omamić wizją ich powrotu jak ja.
Obietnica jest pusta aż do czasu dotrzymania. Może to Katatianin za szybko stracił nadzieję.
Ach, ach, Kosmo, musisz wiedzieć, że coś tutaj śmierdzi.
Peter Quill ma rację. Ludzie Kosmo nie mają zapachu.
To podłe wynaturzenia, musisz gryźć je z całej siły.
Idź precz! Kosmo nie aportuje twoich kłamstw!
Tak jest, stary, powiedz im!
Nowhere to prawdziwy dom Kosmo. Jego młode to rodzina.
Dobra, dalej.
Będzie ich chronił z całych sił!
O!
Bierz ich, stary!
Kosmo jest wdzięczny za to, że pomogłeś mu uwolnić się z obietnicy.
Mamy mu pomóc? Może być nam potrzebny.
Myślę, że zwierz dojdzie do siebie.
Kosmo ma swoją misję, a my swoją. Więc ruszajmy do Kory.
Okej, wydaje mi się, że to jest taki dobry moment na to,
Nic mu nie będzie?
Ma grube fu.
aby zakończyć ten odcinek. Jeśli wam się spodoba, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, będzie mi bardzo
Dobra jest, wciąż mam kody dostępu z moich i Groota wakacji.
Znaczy, jak odeszliście z grupy.
miło i widzimy się w następnym filmie.
Czemu zawsze musisz być tak flark? Kurszywe żuje flurwiaste.
Cześć!
A!
Kosmo zmienił kody?
Widać tak.
W następnym odcinku będziemy się dowiadywali, jaki jest kod.
Dobra, znajdźmy jakieś inne przejście.
Dobra, i cześć.